Prawie 12 lat czekaliśmy na nową generację Volvo XC90. Projekt tego samochodu kosztował 12 miliardów euro. Dlaczego tak dużo? Po pierwsze, Volvo starało się, żeby samochód był dopracowany w szczegółach, a po drugie, na płycie podłogowej tego modelu, na bazie silników, które są w tym modelu oraz na systemach bezpieczeństwa, które znajdziemy również w tym modelu, będzie wyprodukowanych w ciągu najbliższych 4 lat aż 7 samochodów Volvo, 7 nowych modeli. Jakie jest nowe Volvo XC90? Po pierwsze, bardzo ładne. Po drugie, większe od poprzednika, a tym samym oferujące znacznie większą ilość miejsca dla pasażerów i na bagaż. Zwłaszcza w pierwszym rzędzie siedzeń mamy bardzo dużo miejsca, w drugim rzędzie siedzeń też nikt nie powinien narzekać na brak przestrzeni. Trzeci rząd siedzeń, który oferowany jest za dopłatą, oferuje już nie tak dużą ilość miejsca jak pierwsze dwa rzędy, ale pasażerowie o wzroście 170 cm bez problemu zmieszczą się w tym trzecim rzędzie. Jak jeździ nowe XC90? Od razu powiem, bardzo dobrze. Dlaczego? Dlatego, że zawieszenie jest świetne. Dostępne jest zarówno stalowe zawieszenie, jak i pneumatyczne. Ja miałem okazję jeździć samochodem z pneumatycznym zawieszeniem, które nie dość, że jest komfortowe, to zapewnia znakomite prowadzenie auta. Kierowca z wnętrza ma do wyboru trzy tryby jazdy, m.in. sport, komfort oraz indywidual. Oczywiście w trzecim z wymienionych trybów kierowca ma możliwość zmiany ingerencji w niektóre układy jezdne samochodu. Może zmienić na przykład siłę wspomagania układu kierowniczego, może zmienić szybkość działania skrzyni biegów, może zmienić również twardość zawieszenia, a nawet, co ciekawe, po raz pierwszy spotkałem się z takim rozwiązaniem, jest to stopniowanie siły hamowania. Wnętrze nowego XC90 jest nie tylko przestronne, ale również luksusowo wyposażone. Na pokładzie tego auta znajdziemy aż 12-calowy ekran dotykowy, za pośrednictwem którego sterujemy większością systemów pokładowych auta. Jego obsługa jest intuicyjna, aczkolwiek wydaje mi się, że są modele, w których lepiej to działa. Pod maską testowanego auta pracował dwulitrowy turbodiesel, zaledwie dwulitrowy, ale osiągający aż 225 koni mechanicznych. Początkowo obawiałem się, że tak nieduży silnik nie zapewni wystarczającej dynamiki dla tego dużego bądź co bądź samochodu, ale okazało się po jazdach testowych, że świetnie daje sobie radę. Auto jest dynamiczne, a co ważne, oszczędne. Z silnikiem tym współpracuje seryjnie automatyczna ośmiobiegowa skrzynia biegów.
I co do jej działania mamy pewne zastrzeżenia. Zdarzało się, że podczas zmiany biegu, przy redukcji zwłaszcza, zdarzały jej się nieduże szarpnięcia. Volvo XC90 wyposażone w pneumatyczne zawieszenie ma możliwość zmiany prześwitu. Zakres zmiany prześwitu wynosi aż 9 cm. W trybie off-road samochód ma prześwit wynoszący aż 28 cm. To imponująca wartość w tej klasie pojazdów. Nowe XC90 będzie oferowane w Polsce od połowy maja. Początkowo dostępne będą dwie wersje silnikowe. Będzie to wspomniany właśnie diesel dwulitrowy o mocy 225 koni o oznaczeniem D5 oraz jednostka benzynowa T6. Jesienią do gamy dołączą kolejne dwie jednostki. Będzie to podstawowy diesel, który dostępny będzie również w wersji z napędem na przednią oś oraz wersja hybrydowa T8. XC90 to duży SUV. Jego konkurentami będą takie auta jak Mercedes ML, BMW X5. Cena wersji D5 rozpoczyna się od 273 200 zł. To nie mało, ale zapewniam Wam, auto jest warte tej ceny.